Wojtek jest w pracy i chyba zamówił mi niespodziankę. Usuwanie, wywalanie niepotrzebnych rzeczy, układanie butów. No dzieje się, dzieje. Witajcie dnia kolejnego. Mamy niesamowitą pogodę dzisiaj.
O, to jest chyba pająk.
Poczekaj.
To chyba pająk.
Daj rączkę. Chodź, daj rączkę. Tak stoję i myślę, co mi w domu potrzeba. A ty to rozwijasz? O, rany! A jeszcze głowę. <laughs> Z taką pianką. Ja do lustra podchodzę wam pokazywać. Nie uwierzycie, co mi właśnie dostarczono. Wojtek jest w pracy i chyba zamówił mi niespodziankę. No zobaczcie, co mi właśnie... <laughs> Jeny, jestem w szoku. Właśnie mi to pan przyniósł. I co tu jest w środku? Ojejka, no taka niespodzianka. Jejka, no ja mam tak kochanego męża. O rany, moje ulubione frytki i Big Mac. Ja dziękuję. Ale się mega cieszę. Dziękuję, kochani. Zabieram się za jedzenie. Mmm, mm, pyszności. Zobaczcie, jakie to jest wszystko pyszne. Jaka bułeczka. O, ja cię nie mogę. Mm. Mm. Cześć, witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Jejka, widzieliście, jaki przyjemny poranek, południe miałam. Wojtek wrócił dzisiaj wcześniej z pracy, bo nad, na nadgodzinach tak naprawdę był i na pół dnia był w pracy, teraz pojechał po Maxa, ale wrócił do domu i przywiózł mi tulipany, bukiet. Przepiękne, będą się teraz jeszcze coraz bardziej rozwijać i rozwijać. I przywiózł mi jeszcze, zobaczcie, nam winko. Sobie wieczorem wypijemy razem. Z Wojtkiem usiądziemy i napijemy się po, po kieliszku za ten Dzień Kobiet. I Wam, kochane, chociaż to już jest dużo później, to i tak życzę Wam wszystkiego, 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 co najlepsze, dużo miłości, spokoju i żeby spełniły się Wasze wszystkie marzenia. W ogóle założyłam sobie dzisiaj te moje mm, leginsy z ASOS, top biały i ten cardigan, który kiedyś, kiedyś miałam w butiku. Sobie jeden zostawiłam i wiecie co, teraz na wiosnę idealny będzie. No naprawdę super.
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I
Bl, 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 bl. <laughs> Bo to taka butelka i to tak słychać, nie? Jakoś inaczej leci, bo ona jest długa ta butelka. Ale ma piękny kolor, naprawdę. Mm. Dziękuję.
No to zatem
Dzień kobiet. <laughs> Zdrówko. Wasze zdrowie, kochani.
Hmm, lekko słodkawe. Wojtek wypił łyka i mówi, słodkie.
No nie, żebym się ucieszył, wcale nie.
Ale to jest... No nie, żeby... No tak się zdziwiłeś. Jest półsłodkie, powiem wam. No. Dobra, mamy godzinę dwudziestą drugą. Właśnie skończyłam inny film nagrywać. Także posiedzimy sobie, pooglądamy jeszcze z godzinkę telewizję. A z wami widzimy się jutro. Do zobaczenia. Witajcie dnia kolejnego. Zobaczcie, co tu się dzieje. Przedpokój. Wojtek po prostu wszystko, teraz tam nie zajrzę, z naszej szafy wywala pod schodami. <laughs>
Kochanie, szmatka.
I po prostu generalne porządki. Usuwanie, wywalanie niepotrzebnych rzeczy, układanie butów. No dzieje się, dzieje. I posprzątane w szafie, wszystkie buciki elegancko ułożone. U góry mamy jakieś żarówki, klapki, buty jedne Wojtka. Tu są moje buty i klapki, Maxa sandałki. Tu jest moja półka z butami, tam dalej się ciągnie ona. Tu jest Wojtka półka z butami. I tam dalej się ciągnie. No i elegancko. Kurtki, plecak Wojtka tu wisi. I tutaj kurtki tak jak były. No i w korytarzu też już mamy przestrzeń. No tu nie patrzcie, bo to jest jeszcze do ogarnięcia. Ale tutaj wózek zniknął. No i się zrobiło pusto. Ekstra. Jeszcze wam z drugiej strony chciałam kwiata z lampą pokazać. O! Zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Tak mi się podoba ten kącik tu.
Watch the clock ticking off the
Piękne, nie? Ale ile? Ile kwiatków.
my point for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No,
Witajcie dnia kolejnego. Mamy niesamowitą pogodę dzisiaj. Jest tak ciepło. No ja co prawda ubrałam mój kożuszek, bo myślałam, że wiecie, słońce świeci, ale że wcale nie jest tak fajnie. Tutaj możesz być, nigdzie indziej nie idź. I ubrałam wreszcie go kożuszek, ale jest mi tak dobrze. Odpięta jestem. Wyszliśmy sobie na spacer. Maksiu cały czas do mnie coś mówi. Wyszliśmy sobie na spacer. Maksiu taką, taką torbę, saszetkę wziął i skarby zbiera. Całe rano dzisiaj pracowałam. Całe rano robiłam zdjęcia do butiku. Bardzo fajne rzeczy. Wieczorem będę je wystawiać. Już się nie mogę doczekać, uwielbiam to robić. Idziemy dalej? Chodź się przywitaj. Chodź, powiedz, cześć! No chodź, nie ma czasu.
I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just Wanna feel alive.
Tutaj
Nie, uważaj, uważaj, nie idź w te kwiaty.
Czemu?
Bo podepczesz.
A niektóre już osoby
Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine. And I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive.
Tamte tamte naglać.
Tamte też nagrać?
Tak, bo tamte.
No dobra.
Wow, ile kwiatów. Ile kwiatów urosło.
Podobają ci się?
Tak. Bo mają inny kolor. Zawsze.
Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at the stars.
<laughs>
I wanna
On do nas tutaj chce się przywitać. Widzicie tam tych chłopaków, co tam grają? Maksiu przed chwileczką do nich podszedł, powiedział, can I play with you? Czy mogę z wami grać? I grali z, z Maxem. Fajnie było, nie?
Tak.
Oj, to jest coś niesamowitego, jaki Max jest za piłką. Po prostu jak widzi piłkę, to aż mu się oczy błyszczą i już nic go nie interesuje, nic innego, wiecie, nie widzi tylko tą piłkę. I obojętnie, kto to jest, podchodzi od razu, pyta się, czy może grać. I gra z wszystkimi. Nieraz e, przychodziliśmy tutaj i widziałam, że wiecie, jakiś tata z synkiem sobie kopali razem. I Max mówi, pójdę do nich pograć. O, zobaczcie, jaki dżentelmen otworzył bramkę i czeka na mnie, aż ja wejdę. Dziękuję, Maksiu. Powiedz proszę.
Proszę.
Kochany jesteś. E, I nieraz Max mówi, o, pójdę do nich pograć. Ja mówię, nie, to pewnie tata ma taki czas z synkiem e, i nie będziemy przeszkadzać. Nie, nie, oni na pewno będą chcieli ze mną pograć. I podchodzi i gra z, potem z nim. No po prostu w ogóle się nie krępuje, jest bardzo otwarty na ludzi. No jest niesamowity, naprawdę. Zjeżdżalnia.
Mama, to można wejść.
Tam coś remontują, odgrodzili.
O, mama, ty.
Tam nie wolno iść, tam coś robią, naprawiają.
Czemu tam nie ma?
Bo widzisz, że jest zagrodzone.
A potem to będzie się kręcić, a potem ja tak lubię. Potem, a potem
Break me, no, no, nothing can break me. Look at the beautiful stars. I wanna drive a faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else.
Daj rączkę. Chodź, daj rączkę. I tak właśnie Maksiu wraca z placu zabaw za każdym razem. Płacz, że już trzeba iść, nie? No już. Jutro wrócimy. Jutro wrócimy, obiecuję. Idziemy jeszcze na chwilkę do Herona.
I tu są gdzieś.
Tak stoję i myślę, co mi w domu potrzeba. Ale chyba nic mi za bardzo... No mleko możemy kupić, o. Wziąłam tutaj już soczki dla Maxa.
Daj mleko. No, to są jakieś takie jajka. Jedno.
Maksiu dzielnie niesie z mamą zakupy. Ja mam całą siatę pełną.
Mama! Mama! Patrz, tu ktoś jeszcze zrobił tule już.
To ja zrobiłam. A ty to rozwijasz? O rany! Jesteśmy już w domu. Maksiu wziął sobie już jeden ręczniczek papierowy i robi autostradę w pokoju. Wiecie co, no nie potrzeba mi aż tak ręczniczków,
Lepiej siąść tutaj do salonu.
ale sześć ręczniczków za funta dziewięćdziesiąt dziewięć. Taki sześciopak, a ostatnio w ogóle ich nie było. No to mówię, jak jestem, to wezmę. Zapłaciłam w sumie siedemnaście funtów. Tu w torebce miałam jogurty. Tak jest, taką warstwą. Max bardzo chciał. Cała siata, że mi się nie... Nie, Max, nie przynoś mi tutaj, to połóż na łóżko swoje. Ojej, no tu chciał pufę wszystko znosić, żeby mieć pusty pokój, żeby robić autostradę. E, no nie zmieściły mi się wszystkie zakupy, więc jogurty w torebce przyniosłam. Max wybrał sobie chrupki, Cheetos serowe.
Tak mówię.
Mumie? To z papieru toaletowego z Moniką robiłeś. Dzisiaj nie wolno mu jeść, bo mało obiadu zjadł. Ale powiedziałam, jak tak bardzo chce, to kupimy i najwyżej jutro zje, chyba że kolację ładnie zje. Kupiłam sobie chleb bananowy, dawno go nie jadłam i ochoty nabrałam, wiecie, jak coś słodkiego mi się zachce, to chyba lepiej takie coś przekąsić. Zaraz zobaczę, Maksiu. Kupiliśmy winogrona. Tu dzwonek Maxa, pamiętacie z Krakowa? Na dwór z nim poszedł. Kukurydzę kupiliśmy taką do gotowania. Paracetamol wzięłam.
Wzięłam ym, mleko czekoladowe. Wiecie, to za dwadzieścia pięć pensów było, przecenione. Yy, makaron Max sobie wybrał. Zrobię mu chyba na kolację makaron i popiję tym mlekiem, może, nie wiem. I wiecie co, żeberka, dawno ich nie mieliśmy, ojejka. I tak wołały do mnie, kup mnie, kup mnie. <laughs> E, mleko mam, kole. I kupiłam dwa takie napoje. Nie wiem, czy... Chyba gazowane takie kiedyś mieliśmy, a takich, wiecie, niegazowanych nie mieliśmy.
Chwilowym języczek.
Sok żurawinowy z cukrem i słodzikiem.
Za chwilowym. Hu, hu, hu. Za chwilowym.
Cały?
Tak.
Boże, pustą rolkę, dwa takie. I to wszystko, pusta siatka. Idziemy zobaczyć, co on tam narobił w pokoju. Aż się boję. No, Maksio! Ach, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Myślałam, że tu będzie wszystko w ręczniczku.
Mama dwa.
No i masujemy rączkę. Już dobrze.
Mama jeszcze nogę.
Jeszcze nogę, o jeny. Zawsze coś. A wiecie, co mu się w parku przytrafiło? Pokaż oczko. Wszystko już dobrze?
Tak.
Huśtał się i wiecie co? W, ym, głowę wziął do góry i mu dwie muszki wpadły do oka. I tak go bolało i chusteczką mama wyciągała. A on dzielnie trzymał oczko otwarte.
Mama, i, i znów, i znów mi mumię.
Naprawdę dzielny był. <laughs> Dobrze, zaraz.
I potem będę mumią całą.
No i taka mumia wyszła. Dużo wygodniej z ręczniczków się robi niż z papieru.
Mama!
No, rozdzieraj!
Mama, to nie tak, tylko to w głowy.
A jeszcze głowę. <laughs> Uuu, i mumia jest wolna.
Mama, teraz ja się przykleję.
Pamiętacie, jak ostatnio Wam pokazywałam, że wszystkie moje buty wyprałam? To zobaczcie, tutaj są Wojtka wyprane. Tam jedne kapcie Maksia. No po prostu takie porządki wiosenne. <laughs> Ale wszystko będzie czyściuteńkie. Tu w przedpokoju wisi jeszcze Wojtka kurtka, suszę. Zrobiłam sobie kawusię z taką pianką. Ja do lustra podchodzę Wam pokazywać. <laughs> Max już śpi, a ja siądę teraz do komputera i będę pracować przy butiku. I chyba na dzisiaj będę zakończała tego vloga.
No, bo to już jest, wiecie, to już jest po godzinie dwudziestej. Mm, będę teraz pracować, potem Wojtek wróci z pracy, będziemy kolację jeść, nic już takiego się nie będzie działo. Także um, jutro zacznę kolejnego vloga nagrywać. Na dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Będzie mi bardzo miło, naprawdę. I do zobaczenia w kolejnym vlogu. Buziaczki, kochani, pa!
Looking at my back and you are still the same. I try to figure out why you can't tell us.